Jasny gwint, ukradli mi telewizor. Matko święta, jaki okropny sen, co ja bym bez telewizora zrobiła? Chyba bym zawału dostała, jakbym nie mogła się dowiedzieć, jaka będzie prognoza pogody. Już do grobu by mnie wywiało.
Proszę bardzo, niech pani wejdzie pierwsza.
Nie, nie trzeba.
Nie no, jest pani osobą starszą.
Naprawdę.
Należy się pani.
Poradzę sobie, nie, może pan iść pierwszy.
No dobrze, nie ma problemu, jak pani chce.
A to gówniarz się przede mnie wepchnął jeden, cham i prostak. Słuchaj, gówniarzu, mamusia nie nauczyła, że starszym babciom się ustępuje?
Ale przecież pani nie chciała wchodzić pierwsza.
Ktoś ci pozwolił się odzywać, smarkaczu, przez takich gówniarzy jak ty, to ten świat na psy schodzi.
No babcia, muszę ci przyznać, że te jabłuszka od ciebie to naprawdę bardzo dobre.
Co ty gadasz, Jędrzejku, naprawdę? Sama je z ogródka zbierałam.
Nie no, tak serio to smakuje jak gówno, weź się lepiej wywal, bo żygać mi się chce, jak na nie patrzę.
Aha, no to tego, może opowiesz mi, co tam w szkole u ciebie słychać. Opowiadaj.
No babcia, ty nawet nie wiesz, ostatnio wyrwaliśmy z kolegami rurę od kaloryfera i wsadziliśmy w dupę pana od WF-u.
No, trochę w dupie to mam.
O ty babcia, jak mogłaś, wiesz co, nie. Zemszczę się na tobie, nie dajesz mi ciastek przez tydzień, jeszcze gadasz takie rzeczy, spalę ci chatę, rozumiesz to?
Ha, pal sobie co tam chcesz, z babcią nigdy nie wygrasz. Twoja babcia ma 20 milionów siły w Rise of Kingdoms.
O, babcia gamerka, masz babciu słuchawki, nagrywamy odcinki z Palionem.
Że co? Co ty mi dałeś? Sikawki? Pierwsze słyszę o takim dziadostwie. Ech, wyglądam w tym jak pryszczaty pingwin po wylewie. Jak wy debile możecie coś takiego nosić? W ogóle to mam coś zarąbistego w piwnicy. Chodź, wnusiu, pokażę ci co. Tylko się nie bój z babcią do piwnicy iść. Babcia grała w Outlasta, to wie, jak się nie bać.
Na pewno babciu wszystko z tobą w porządku, co się znajduje w twojej piwnicy? Czekaj, czekaj, czy tu są wieśniaki? Czemu ty przechowujesz tu tych biednych wieśniaków, babcia?
Aha, zdychaj psie, jak można nie lubić moich jabłek.
O ty cioto stara, jak wrócę do domu, to wszystko powiem mamie.
Ale nic jej nie powiesz, bo zdechniesz, Jędrzejku.
Żel pod prysznic Old Spice, by zacząć świeżo i dezodorant w sztyw.
A co to za kretyn mi w szybę puka? Człowiek sobie w spokoju reklam nie może obejrzeć.
O, strasznie boli mnie dupsko. Wie pani może, gdzie tu jest jakiś szpital?
Wynocha mi z mojej posesji, różowa pantero.
Ale spokojnie, weźmie pani trochę zielonego i już pani będzie spokojniejsza.
Zabieraj mi to z mieszkania, dziedzie głupi. Nie widzisz, że jestem zajęta?
A czym jesteś zajęta, babo? Szyciem na drutach?
Nie, pajacu, mordowaniem takich jak ty.
Posłuchaj mnie, staruszko, te oczy widzą przyszłość, przeszłość i teraźniejszość.
Zamknij łeb i wynocha z mojego mieszkania.
Ech, przez takich kretynów jak ten emerytury nam skracają. Na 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 na. A co jest? Jak to woda nie działa? Halo, halo, panie hydrauliku, woda mi z prysznica nie leci. Nie pierdzielę, tato ma problemy. Dzień dobry, w czym mogę pomóc? Od razu mówię, nie wyciągamy chomiczych paznokci z rury kranowej. A wszystko mi się jakoś posrało. Jasne, jasne, nie ma problemu, zajmę się wszystkim, tylko musi pani chwilę poczekać, bo muszę rundę w Snake'u dokończyć. Dzień dobry. A, dłużej się nie dało, przegrywie skończony. Ale proszę się uspokoić, stara opryszczała, śmierdząca, zdechnięta i coś tam jeszcze, babo. Dobra, sklej pan mordę i naprawiaj. Niech ja tylko sprawdzę, co jest nie tak. Idiotko, to nie jest nawet, kurde, to nie jest nawet prysznic. Ale czemu pan mi to usuwa? Niech pan to z powrotem przywróci. Niech pan tą wodę w ogóle zabierze stąd. <laughs> Pozdrowienia od wnuczka, babuniu. Ała, ała, co boli? A.